Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Wojtek, czas na kolejny odcinek naszego odmóżdżacza, czyli Croc. I kontynuujemy sobie dalej poziomy. Słuchajcie, ja tutaj pozwoliłem sobie troszeczkę sprawdzić w internecie, jak te poziomy będą wyglądały, żebyśmy jakoś mega, mega nie lamili, że tak powiem. Mam tylko wielką nadzieję, że jako takich problemów mieć nie będę, bo to wiecie, różnie, różnie z Crokiem niestety bywa. Dodatkowo dochodzi to dziwne, dziwne niestety, jak widzicie sami, sterowanie. Jeszcze gdybym mógł tą kamerkę jakoś tak ładnie obrócić, to by było świetnie, ale niestety się nie da. Dobra, co tu? O. Aha, czyli tutaj mamy łapankę, dobra. Chociaż łapanka to może troszeczkę źle zabrzmiało. Ale sami wiecie, o co <laughs> chodzi, mam nadzieję. Dobra, i teraz tak, chciałbym bardzo wskoczyć tam na górę, bo tam jeszcze są punkty do zebrania. I chyba nam się uda. Dobra, powoli, powoli. Niestety pad Xboxowy. Robi jednak swoje. Tak właśnie. Dobra, i teraz słuchajcie tak. Tutaj mamy przejście dalej, ale tu jeszcze mamy chyba jakiś bonus, więc sobie do niego wejdziemy. Dziwnie tutaj to wygląda. Moim zdaniem jest troszeczkę za pusto, ale chyba tylko jest ta jedna skrzynia. Aha! Takaś cwana, uciekasz mi. Dobra. Udało nam się i to chyba było tyle, jeżeli o to chodzi. No trudno, dużo, dużo tutaj to nie było, ale przynajmniej zdobyliśmy naszego Garfielda. Także nie ma dużej lipy. No i idziemy sobie dalej. Teraz tylko trzeba ogarnąć motyw, o właśnie, i hop, nice. Dobra, tam na górze chyba nic nie było jako tako, więc nie powinniśmy mieć chyba problemów. Uła. Średnio mi się to podoba, <laughs> powiem szczerze. Pytanie, aha, czyli my nie lecimy w tamtą stronę, tylko lecimy w tą stronę. No dobra. Hop. Hop, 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 dobra. Teraz się obróćmy. No i słuchajcie, padem od Xa trzeba robić to wszystko bardzo, bardzo powoli, się obracać przede wszystkim. Bo w innym wypadku, no niestety właśnie cholera jasna się spierdzieli na dół. Z tego co wiem i rozmawiałem z Kiną, to ona strzałkami sterowała, ale strzałkami to jest w ogóle już podobno tragedia. Także ja się tutaj nie chcę jakoś w strzałki mega, mega bawić, bo myślę, że chyba lepiej będzie, jeżeli gram na analogu.
No jeszcze tu masz jednego Croc. Ale słuchajcie, myślę, że jakiejś takiej dużej tragedii to nie będzie. Ogólnie brakuje nam jeszcze jednego kryształku, żeby dostać się do bonusowego pomieszczenia. Także mam wielką nadzieję, że jakoś tutaj gdzieś będę mógł to zdobyć. Aha, tutaj mamy wejście na górę. Dobra, to wchodzimy. I teraz tak. Tam mogę wejść sobie na górę. Tutaj mamy jeszcze jakieś inne przejście. A nie, tędy nie wejdziemy na górę. Dobra. Mam nadzieję, że tu będzie kryształ. A niestety nie. Mieliśmy Garfielda. Aczkolwiek może być gdzieś wyżej. Hop. Kurna, żeby się teraz nie spieprzyć na dół. To będzie dobrze! No i wiedziałem, że się spierdzielę. Kurde. Dobra, hop. Się obróćmy. Ja wiecie co, widzę, że tutaj trzeba bardzo powolutku, jeżeli chcemy się obrócić, trzeba bardzo powoli dotykać... O nie! No nie zgadzam się po <laughs> prostu na to. Fuck. Tutaj słuchajcie, żeby się dobrze obrócić, trzeba naprawdę delikatnie ruszyć analogiem na padzie od Xboxa, to wtedy on mniej więcej nie chodzi. Tylko się po prostu obraca, ale to też nie jest, wiecie, takie hop do przodu, jak widzicie. Kurna, że to... No, dobra, Croc, dobrze, dobrze, dajesz radę. O Jezus Maria, nie, no znowu. O. God damn it. Czemu wersja na PC ta nie działa? Ja pamiętam, że ona była lepsza, bo się strzałkami ładnie sterowało. Było prościej. A tutaj tak łatwo, moi drodzy, nie jest. Niestety. No i znowu nie. No <laughs> Ja walę, masakra. Chyba że ja mam w ogóle źle, może bardzo, bardzo możliwe, że mam też źle skonfigurowanego pada, ale wydaje mi się, że chyba jest skonfigurowane dobrze, bo działa to tak, jak działa. Ja już tak jak mówiłem, nie mam ochoty... No kurde, dlaczego on tak wolno? Co się dzieje? Zawsze biegł, a teraz biec nie chce? God damn it. Nie ma muzyczki, niepokoi mnie to bardzo. Ugh, dobra, Croc, ale mój drogi, teraz to ty musisz tu biec, misiek. Biegnij! Och, dobra, jesteśmy na górze, nice. Na szczęście się udało, uff. Dobra, i teraz tak, tutaj na górze chyba będzie ostatni kryształek, owszem. Także go sobie bierzemy. Cyk do tyłu, hop. I dobra, i słuchajcie, możemy wejść w chwili obecnej do bonusowego pomieszczenia. Tutaj jeszcze chcę zerknąć, czy nie ma nigdzie, ale widzę, że nie ma. Dobra, to wchodzimy.
Swoją drogą, zobaczymy, aha, my mamy w ogóle 4 życia, więc tak bym powiedział trochę średnio, jeżeli o to chodzi. Dobra, tutaj widzę jakieś grzyby, to może pierw podejdźmy do tych grzybków. Czy ja im mogę coś zrobić? Uderzyć, skoczyć na nie? Nie, no to chyba musimy wskoczyć do wody, co? Oj, chyba zdecydowanie do wody. O matko. Aha, czyli to będzie tak pływało, tak? Jej, ja kochany, masakra. <laughs> Aha, tym się odwracam w wodzie, a tym płynę do przodu, tak? Jeja, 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 matko bosko, matko bosko. Tragedia. <laughs> Powiem wam, że mocna tragedia, jeżeli chodzi o sterowanie pod wodą. Ja mam tylko wielką nadzieję, że nie będzie poziomów później podwodnych, bo to jest, powiem wam szczerze, dramat. Możesz tak łaskawie mi się, kurde, odwróć się. Jeszcze popłyniemy po całą resztę. Płyń. Wiecie, co tutaj najbardziej boli? Najbardziej boli to, że on mi się nie chce tak, wiecie, delikatnie przesuwać na bok, tylko od razu, wiecie, idzie pełną, pełną parą, że tak powiem, na boki. I to nie jest fajne. Dobra, teraz tak, teraz chcę do dołu. Dobra, no może to nie było dobre odwracanie. Chyba że wiecie co? Poczekajcie, bo możemy sobie zrobić w sumie tak, że będę się zatrzymywał, chociaż to chyba nie... O! No, powiem wam, że ten dół na razie idzie nam chyba lepiej niż góra. Nie, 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 zaraz, zaraz, Croc. Tu masz jeszcze jedną, dobra, teraz się odwracamy. Chyba że wiecie co? Tutaj może chodzi po prostu o to, żeby się ładnie ustawić i po prostu klikać motyw pływania. O, właśnie, to chyba wiecie, co w ogóle o to chodzi. Wiem, że to jest trochę czasochłonne i tak dalej, ale wydaje mi się, że chyba najlepiej się udaje to właśnie wykminić. No dobra, i teraz jak ja mam go tutaj... <laughs> Jak ja mam go tutaj złapać? Dobra, jest. Dobra, i teraz rozumiem, że musimy stąd wypłynąć, tak? Nie, powiem wam, że tragedia, naprawdę tragedia. Ja przypuszczałem, że z Krokiem będą problemy, bo ja pamiętam, że nawet jak na PC-ta grałem, to też sterowanie niestety nie było jakieś takie, wiecie, mega, mega fajne i przyjemne, aczkolwiek wydaje mi się, że w porównaniu do grania na padzie jest jeszcze gorzej. <laughs> Naprawdę jest jeszcze gorzej. Ale to tak jak mówię, to może być też problem po prostu z tym, że grając na analogu ja mam troszeczkę inaczej niż wiecie.
Niż... Chociaż mógłbym w sumie na strzałkach grać, tylko że... Wiecie, problem polega na tym, że ja na strzałkach średnio umiem grać. Więc nie chcę się tutaj jakoś... O kurde, przewinąłem filmik. God damn it. Aczkolwiek tutaj będziemy walczyć z dużą biedronką, to już wam mogę powiedzieć i ten poziom na początku też będzie troszeczkę skomplikowany, bo trzeba będzie tutaj... O! Szczerze? Nawet nie wiedziałem, że takie coś tutaj będzie. Nope, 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 nope. Aha, czyli tutaj mamy bonus w postaci miliarda milionów żyć. No i mnie to cieszy bardzo. No nie! Diabło mnie frajerstwo! Chyba najbezpieczniej jest stać na samym środku tego. To wtedy nas ani jedno, ani drugie nie złapie. No, chyba tak jest najbezpieczniej, słuchajcie. Stać definitywnie po środku i wtedy nie mamy problemów. Kurde, szkoda, że straciłem wtedy to życie, ale już trudno. Dobra, mamy, słuchajcie, 8 żyć. To jest bardzo, bardzo dużo. Udało nam się ten bonusik ładnie tutaj obczaić sobie. Ale kurde, szkoda, że to jedno życie straciłem. Tak to mielibyśmy 9. <clears throat> Oj, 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 oj. O, bardzo mnie to cieszy, że się złapałeś. I całe szczęście, że w tej grze jest coś takiego jak łapanie. Dobra, kolega widzę, że chce chyba umrzeć pod nami. Dobra, teraz przeskoczyć na drugą stronę. Dobra, mamy to. No i trzeba pamiętać, że oni się respią, kurczę, wiecie? Dobra, mamy to. I jeszcze sprawdzę te kamyczki, bo ja mam wrażenie, że właśnie pod... A nie, pod tym kamyczkiem już nic nie ma. Ale widzicie, muszę tutaj brać pod uwagę też właśnie to, że są te kamienie. Więc będę musiał je jakoś tutaj sobie ogarnąć, żeby mniej więcej każdy kamyczek sobie sprawdzać, bo jak widzicie, no jakieś tam rzeczy się pod nimi, kurczy, kryją jednak. I dobrze by było to jakoś ogarnąć. Dobra, ajajaj. Croc! Kurde, kamero, proszę, nie, nie róbcie mi tego teraz. No kurde! Ogar! Ogar, no! Skocz na to! Dobra, jest. Dobra, prawie się spierdzieliłem na dół.
Dobra, i teraz trzeba to zrobić w miarę chyba szybko, bo... No tak, ale znowu jestem w takiej dziwnej sytuacji, że mogę się spierdzielić to porządnie. Uff, na dół. No kurde! Kamero! Jak mi się za chwilę nie ogarniesz z tym skakaniem, to po prostu cię odinstaluję. Uninstall this game. Chociaż wiecie co, chyba tutaj trzeba robić po prostu wszystko szybko, bo nie za bardzo w niektórych momentach można czekać. Zważywszy, że mam, słuchajcie, ten problem właśnie z takim sterowaniem. Jak widzieliście, teraz zrobiłem to szybko i ładnie poszło. Aj, kurde, ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem, że w tej grze będą jakieś tam rage i coś w tym stylu, bo no to jest niestety gra, która... Czemu ja straciłem zdrowie? Ale lipa. No ej, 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 zaraz, zaraz, halo, no nie, tak to ja się nie bawię, kurde. Dawaj, bij. Aha, bo ja, dobra, już czaję, co ja źle zrobiłem. Wiecie, co zrobiłem źle? Ja po prostu do niej podszedłem, jak ona ledwo co dychała. I to był problem, bo trzeba było ją po prostu uderzyć wtedy. O, nie można podchodzić za blisko, tylko trzeba uderzyć właśnie i podwójny skok. No i dobra, udało nam się zabić, życia na szczęście nie straciliśmy, aczkolwiek też nie zyskaliśmy tutaj zbyt wiele rzeczy do kolejnego <clears throat> naszego zdrowia. Aj, Wojtek bardzo nie ogarnął, bardzo. Uuu, zimowe poziomy. Nie powiedziałbym, żeby brzmiało to super ciekawie. <laughs> Jeżeli jeszcze dodatkowo będzie gdzieś tutaj jakiś lód, na którym będę się ślizgać, to ja wam współczuję osobom, które oglądają tą serię, bo to będzie seria na zasadzie nie, nie, nie. O Jezus Maria, już mi się to nie podoba. Och, ale na szczęście lodu na razie nie ma, to jest pocieszające. Dobra, i teraz tak, przeskoczę tu, przeskoczę. Tu mamy kolejnego ziomeczka, dobranoc. Tutaj to wygląda dziwnie, jakby tu był lód właśnie, ale chyba nie ma. Dobra, odwróćmy się. O Jezus, tu jest jednak lód, ale katastrofa.
Ej, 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 halo, co to było? A, bo ta dziadyga skacze. Uach, to powiem wam szczerze, że średnio to widzę. Ale wiecie co? Może nie będziemy zbierać tych punktów. Idźmy dalej, bo te punkty to... Tam już wszystko ogarnęliśmy, to co mieliśmy. Trudno, najwyżej nie będę miał dodatkowego życia, ale wiecie co, ja wolę nie ginąć i trzymać też życie i zdrowie, bo to jest jednak ważne. Aha, dobra, i jak ja mam teraz, przepraszam, tam przeskoczyć? Aha, tak po prostu, dobra. Dobra, możemy się puścić. W ogóle ta muzyczka taka zimowa. <laughs> Fajne, fajne. O, mamy klucz. A klejnotów na razie jeszcze... A, mamy zielony, dobra. Ach, sterowanko, sterowanko. Mam tylko wielką nadzieję, że w kroku 2 będzie trochę lepsze, <laughs> nie będzie takich problemów. Ewentualnie, nie wiem, może coś inaczej ogarnę pada, bo naprawdę powiem wam szczerze, że nie należy sterowanie do łatwych rzeczy. Aha, tutaj mamy taki przeskok. Dobra, ale wiecie co, ja bym chciał jeszcze tutaj zobaczyć, czy gdzieś coś ukryte nie jest. No tak, tylko że nie mogę tutaj w górę i tak spojrzeć i tak. No i dupa Jasia. Nie wiem, jak ja tam mam przeskoczyć. Wiecie co, ja nie wiem, czy będę mógł, ale ja bym najchętniej to ominął po prostu. Autentycznie, słuchajcie, ja bym to ominął po prostu i sobie darował w ogóle jakiekolwiek skakanie za pomocą galaretki. No come on! Proszę, nie rób mi tego, kamer. A wiecie co, czekajcie, F5 się chyba wyłączało analoga, tak. Dobra, wyłączyłem analoga. Strzałeczkami teraz będziemy kombinować. O! I strzałkami to ja widzę, że się mogę bez większych trudności obracać. Tylko że kurczę, mi wygodniej się na analogu gra zdecydowanie. Ale powiem wam szczerze, że naprawdę strzałeczkami się gra znacznie lepiej. Bo przynajmniej mogę się odwracać bez większych problemów. O, widzicie? Nie jest to jakoś mega, mega trudne, widzę. No dobra, i teraz ta galaretka, kurde, jak ja mam tam się... No, ej, on mi kurna spada cały czas, nie idzie prosto, wiecie co? Tylko mi kurde spada na skos.
No plusem to jest, tak jak mówię, tylko to, że ja się obracać mogę, ale cała reszta to kurde jest masakra jakaś. I tracę życia, tracę życia. A wiecie co, jak gdybym się tak ustawił tak naprawdę mega, mega po środku. O! Yeah! Poszło. Chodź, Garfield. Mamy ciebie. Nie, wiecie co, ja chyba się przerzucę naprawdę na strzałki, bo powiedziałbym, że jest o niebo lepiej. Zważywszy, że mam chociażby kontrolę na tym, że mogę się przewracać, przekręcać i tak dalej. O Jezus Maria! No i zajebiście, i tracę znowu życia w głupi sposób. <laughs> Ajajaj. Gdybym wiedział, że to tak szybko, kurde, mi tutaj mrygnie przed oczyma. O, tam w ogóle jest jakaś z boku coś. Aha. Czyli to w ten sposób działa, czyli ja muszę na to przeskoczyć. O. Dobra, tu mamy przeciwnika. Sio. Nice. I teraz tak, to się nam będzie załamywało, a to nie. Dobra. Dobranoc, kolego. Mamy żółty klejnocik. I tutaj też coś mamy, jakieś przejście, ale to chyba tędy będzie można pocisnąć, co? O, chyba na pewno. Dobra, świetnie. No, słuchajcie, strzałeczkami naprawdę jest bardzo fajnie, bo ja mogę się ładnie tutaj ustawić i bez większych przeszkód. Zresztą chyba w Crocu o to chodziło, że to nie była gra taka typowa, gdzie się chodzi tak jak w Spyro czy w Crashu, tylko właśnie trzeba było się tutaj ustawiać w odpowiednim miejscu, w odpowiednim ułożeniu, żeby dało się jakoś dalej przejść. Ja myślę, że będę to właśnie w ten otóż to sposób kontynuować, bo to jest chyba najwygodniejszy element w chwili obecnej. Brakuje nam dwóch klejnotów. Jestem bardzo ciekaw, czy uda nam się je wszystkie zdobyć, chociaż dwa, a tu już jest końcóweczka. Średnio bym powiedział. Dodatkowo tutaj widzę lód. I mi się to nie podoba. <laughs> I to bardzo mi się nie podoba. No właśnie, jest lód. Oj, nie będziemy, wiecie co, mieli wszystkich klejnotów. Jestem bardzo ciekaw, gdzie one mi pouciekały tam gdzieś.
Chodź, Garfield, chodź. No dobra, mamy cię. Ale nie mamy wszystkich klejnotów, kurczę. A wiecie co, jeszcze to mnie ciekawi bardzo. Może stracę zdrowie, ale... A nie, to jest po prostu taki element tylko graficzny. No dobra, trudno, słuchajcie, w tym poziomie ewidentnie nie zdobędę tych wszystkich pierdół, dodatkowych elemencików. Jeden nam brakuje, czerwony. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie on ewentualnie się znajduje. Czy ja się mogę złapać tego? Ej, gdzie to jest w ogóle? No tak, ja teraz tu... O, czekajcie, a może Aha. To jest tu na bok chyba bardziej. Powiem wam, że zrobiło się świątecznie. O, dobra, złapaliśmy się. No dobra, słuchajcie, no i ten czerwony gdzieś mi cholera utknął i nie za bardzo wiem, w którym miejscu ewentualnie on gdzieś tam był. Przykre. Bardzo przykre. Myślałem, że nam się uda, no ale trudno, nie udało się. Dobra, życia niestety nie odbijemy. Mamy 4 życia łącznie, więc też taka lipa trochę bym powiedział. No i mamy, słuchajcie, następny level Be Welly Careful. Be Welly Careful. Ja bym to przetłumaczył, uważaj na koła. Coś takiego. Ale dobra, moi drodzy, to zrobimy sobie w następnym odcinku. 25 minut już widzę tutaj prawie minęło. Także ja wam wszystkim na dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Wpadnijcie na Facebooka, Instagrama, Twittera, mój profil na dogry.pl i standardowo wszystkie inne social media. Linki macie oczywiście w opisie do filmu. A ja wam na dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Trzymajcie się, cześć, pa pa.